Chyba nikogo nie trzeba przekonywać do tego, że szkoła uczy nie tylko tych bardzo potrzebnych rzeczy, ale też takich, które no niekoniecznie nam się w życiu przydadzą. Część z tych rzeczy można wytłumaczyć tym, że ćwiczymy na przykład logiczne myślenie podczas ćwiczenia jakichś bardzo skomplikowanych wzorów matematycznych. Natomiast brak pewnych tematów w szkole niestety nie tylko ciężko wytłumaczyć, ale też wybaczyć. Oto trzy z nich. Szkoła nie pomaga w odkrywaniu siebie. W programie nauczania ktoś uznał, że super ważne jest poznanie tego, w jaki sposób rozmnaża się mech płonnik. Funkcjom trygonometrycznym poświęca się kilkanaście lekcji, a do historii starożytnego Rzymu powraca się niemal co roku. Nikt jednak nie uznał, że poznanie siebie, czyli między innymi naszych pasji, wartości, celów czy mocnych stron, nikomu nie będzie szczególnie potrzebne. Zobacz, jakie ma to konsekwencje. Uczniowie kończą szkołę i nie mają pojęcia, co ze sobą zrobić. Jeśli iść na studia, to na jakie? Jeśli szukać pracy, to jakiej? Nie wiedzą, co im sprawia frajdę, co jest dla nich najważniejsze. Większość ludzi całe życie nie żyje w zgodzie ze sobą. Podejmuje wybory na podstawie oczekiwań innych osób. Ludzie biorą ślub, kredyt i rodzą dzieci wtedy, kiedy trzeba, a nie wtedy, kiedy chcą. Czują się zagubieni i idą ścieżką, tak jak wszyscy. Podczas prowadzenia indywidualnych konsultacji z Wami najczęściej pada do mnie pytanie: Dorota, powiedz mi, co ja mam w życiu robić? Bardzo często trafiają do mnie osoby, które nie mają pojęcia, jak ruszyć z miejsca, jaką wybrać pracę, co zrobić ze sobą dalej, jaki wybrać zawód, na jakie, wy-, na jakie pójść studia. Także zobacz, że brak znajomości siebie ma naprawdę niesamowite konsekwencje. Wyobraź sobie, że mamy takie zajęcia na swoich uczelniach czy, czy w szkole, gdzie uczymy się tego, w jaki sposób poznawać swoje najmocniejsze strony, co nas najbardziej pasjonuje, co nam sprawia największą przyjemność, w co powinniśmy iść, jakie wybrać studia, jaką wybrać pracę, jak wybrać partnera życiowego, jakie mamy wartości i co możemy zrobić, aby lepiej realizować swoje cele. Jeśli nie miałeś nigdy takich zajęć, jeśli nigdy nie słyszałeś nic na ten temat, to bardzo Cię zachęcam do tego, abyś poznawał siebie. To jest klucz do tego, abyś realizował swoje cele, marzenia, lepiej podejmował różnego rodzaju wybory i nie ulegał wpływowi innych osób. Nie szedł po prostu jak ciele za wszystkimi, nie mając zupełnie pojęcia tego, czego tak naprawdę chcesz. Bardzo zachęcam Cię do tego, abyś rozwijał się jak najlepiej, a link do tego, co możesz zrobić, aby lepiej poznać siebie, znajdziesz w opisie do tego filmu. Szkoła nie uczy najważniejszych umiejętności miękkich. To dobrze, że uczymy się w szkole podstaw każdego przedmiotu. To bardzo ważne, aby nie wpaść w pułapkę metaignorancji. Nie wiem, że nie wiem. Abyś mógł znaleźć w internecie, jaka jest stolica Argentyny, musisz najpierw wiedzieć, że państwa mają stolicę, a Argentyna to kraj.
Jest jednak wiedza, która przydałaby się każdemu bez względu na to, jaki wybierze zawód, której w szkole cały czas nie uczą. Radzenie sobie z emocjami, umiejętności dogadywania się z innymi ludźmi, zarządzanie sobą w czasie, czy nauka kreatywności to kompetencje, które przydadzą nam się zawsze bez względu na wiek czy wybrany zawód. Te umiejętności nazywane są kompetencjami miękkimi, z których już zajęć niestety nie mamy. Rozwijanie umiejętności miękkich jest szalenie ważne. Co z tego, że będziesz świetnym lekarzem, jeśli nie radzisz sobie ze stresem, jeśli nie potrafisz dogadać się ze swoimi pacjentami? Co z tego, że awansujesz na świetnego menedżera, jeśli nie wiesz, jak zarządzać zespołem, nie masz pojęcia, jak motywować ludzi, jak rozwiązywać konflikty? Co z tego, że będziesz, nie wiem, cenionym programistą, jeśli po jakimś czasie wypalisz się zawodowo, jeśli nie będziesz miał życia osobistego? Bardzo zachęcam Cię do tego, abyś cały czas rozwijał te umiejętności miękkie. One będą Ci potrzebne bez względu na to, co będziesz robił e, i ile będziesz miał lat. Te umiejętności gwarantują nam spokój, satysfakcję, gwarantują nam równowagę w naszym życiu, tak abyśmy rzeczywiście byli szczęśliwi i usatysfakcjonowani. Szkoła nie uczy, jak się uczyć. W sumie, jak policzyli eksperci Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, tylko między siódmym a czternastym rokiem życia Polacy spędzają na nauce w szkołach ponad sześć tysięcy godzin. Niektórzy siódmoklasiści spędzają w szkole więcej czasu niż ich rodzice w pracy na pełnym etacie. I mimo że tyle czasu zajmuje nam zdobywanie nowej wiedzy, to nikt nie powiedział nam, jak to robić szybko, łatwo i przyjemnie. Nikt nie wpadł na to, aby w programie nauczania umieścić nawet oddzielny przedmiot na temat tego, jak szybciej czytać, notować, tak aby stymulować kreatywne myślenie, w jaki sposób się koncentrować, zapamiętywać i wykorzystywać swój potencjał. A przecież na szkole nauka się nie kończy. W niepamięć odeszły czasy, gdzie zakończone studia zapewniały pracę, a raz podjęty zawód towarzyszył nam do końca życia. Obecnie uczymy się cały czas. Nowe programy komputerowe, języki obce, rozwiązywanie nowych problemów, ekspansja na rynki zagraniczne, nowe urządzenia, coraz więcej informacji i coraz większe wymagania. A do tego coraz mniej czasu, bo przecież dorosły człowiek ma jeszcze obowiązki domowe, rodzinę, z którą chce spędzać czas, czy pasje, które go odprężają. Myślę, że widzisz, jak ogromne konsekwencje są tego, że nie uczymy się tego, w jaki sposób się uczyć, zarządzać ogromem informacji. Nie tylko, że ta nauka sprawia nam trudności, ciężko nam jest zdawać egzaminy, mamy trudności z tym, aby się przekwalifikować, ale też stać się ekspertem w dowolnej dziedzinie. Jeśli myślisz, że to tylko tyle, to niestety nie. E, przez to, że mamy jakiekolwiek trudności z nauką, brak nam pewności siebie, nie podejmujemy nowych wyzwań, cały czas mamy wrażenie, że te nowe wyzwania, nowa praca, nowe rzeczy są zarezerwowane dla tych zdolniejszych niż my, a my, no niestety, nie mamy takich możliwości. To też nie wszystko. Okazuje się, że też przez to, że my się uczymy tego, że kujemy, nam to nie daje żadnych e, dodatkowych jakichś takich bonusów e, i ekstra efektów, to przez to później nie chcemy podejmować kolejnych działań w zupełnie innych sferach naszego życia. No bo po co się starać? Po co się trudzić, skoro to nie daje nam efektów? My mamy zakodowane gdzieś w głowie, że nauka jest trudna, męcząca, e, i że jest e, jakby nie dająca żadnych pozytywnych rezultatów. A jest wręcz odwrotnie. Ja jestem ogromną fanką nauki. Jestem absolutnie przekonana, że tylko takie osoby, które się uczą, które wdrażają wiedzę w praktykę, które ułatwiają sobie to życie, e, mają szansę na ogromne pieniądze, ogromne sukcesy, spokój, szczęście, radość i oczywiście wszystkim tego życzę. Jeśli Ty chciałbyś też się nauczyć, w jaki sposób e, uczyć się łatwiej, e, używając do tego lepszych narzędzi, to bardzo zachęcam Cię do tego, abyś wziął udział w moim czterdziestopięciominutowym szkoleniu na temat tego, w jaki sposób pracować z tekstem, co zrobić, aby lepiej się skoncentrować, lepiej zapamiętywać e, i zdecydowanie szybciej też e, pracować z tym tekstem, tak abyśmy mieli po prostu więcej wolnego czasu. E, jeśli tylko masz ochotę wziąć udział w tym szkoleniu, wejdź na stronę dorota filipiuk kropka p l łamane przez geniusz i tam wybierz sobie termin, który Cię najbardziej interesuje. W tym filmie przedstawiłam tylko trzy rzeczy, których brakuje w systemie edukacji. Bardzo mnie ciekawi, co Ty dodałbyś do tej listy. Pamiętaj, że ja jestem bardzo, bardzo za tym, abyś się jak najwięcej uczył, e, abyś cały czas wdrażał wiedzę w praktykę. Ja tylko chcę pokazywać takimi filmami, że system edukacji niestety jest bardzo dziurawy, że my często mamy bardzo negatywne przekonania i o nauce, i o sobie, e, właśnie na podstawie tego, czego uczymy się w szkole. Dlatego bardzo Cię zachęcam do tego, abyś sam inicjował poznawanie siebie, nabywanie kompetencji miękkich, uczenie się tego, w jaki sposób się uczyć, bo będzie Ci po prostu łatwiej. A jeśli jesteś rodzicem, to nie tylko e, sam dla siebie zdobywaj takie umiejętności, ale też przekonaj swoje dzieci, że nauka jest cudowna, tak aby rozkochały się w tym, aby się uczyć, bo nie możesz nic lepszego dla nich zrobić.
Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielisz się tym wideo ze swoimi znajomymi. Zapraszam Cię też serdecznie do śledzenia mnie na Instagramie, słuchania mojego podcastu Efektywność Osobista Dorota Filipiuk, a także obejrzenia innych moich filmów, które w znaczny sposób mogą ułatwić Ci życie. Do usłyszenia.